Hej, ludzie! Dlaczego wystrzeliłam tą strzałę? Nie wiem. A, tu są już farmerowie. Okej. Poradzisz sobie, Mliorn, wierzę w ciebie. A, masz jeszcze mnóstwo życia.
Uwielbiam dobrą walkę!
Właśnie dlatego lubię Mliorn. Jest ją ciężko powalić. Jest praktycznie niezniszczalna. No niestety, ci farmerzy jednak... Wow, mają coś do zaoferowania.
Jul! To!
Bardzo mi się nie podoba to, że on do mnie trafia. Znaczy we mnie, przepraszam. Dobra, oczyściliśmy. Zapiszę. Nie będę brać na razie żadnych yy, mikstur. Zużywać. Tylko się skupię. Oj, bardzo mi się nie podoba ten dźwięk.
Trzeba było mnie widzieć u szczytu awanturniczej kariery. Byłam nieustalona.
Możesz mi wierzyć, moja droga, że wierzę w ciebie
I zbytnio ryzykowałam. Ale dokładnie o to chodziło.
i uważam, że w tym momencie zrobisz jeszcze więcej niż zrobiłaś podczas swojej u szczytu swojej awanturniczej kariery. Chodźmy tutaj. Co tu jest? Debate Hall. Jest jakiś zameczek. Na to wygląda. Złoto. Rozejrzyjmy się tu mniej więcej. Ta dźwignia otwiera te drzwi, tak? No. Pootwierajmy to wszystko. Nie ma co tak siedzieć w zamknięciu. Tu są zawalone drzwi. Tu jest coś na dole ciekawego. To nie było, nie. Myślałam, że widziałam skrzynię, ale jednak nie. Tutaj. Tu są ogromne ruiny po prostu. Jedne wielkie, ogromne ruiny, które można by zwiedzać godzinami. W których w sumie już siedzę od godziny. Więc dobra, żeby nie marnować więcej czasu, ruszajmy w dalszą drogę, moja droga towarzyszko. F cztery. Że tak ładnie poradziliśmy sobie naszymi przeciwnikami. Chciałabym tego zmarnować. Co jest tu? Chcę iść prosto przed siebie i prosto do celu. Jednakowoż nie mogę, gdyż rzeczy są tutaj zbyt ciekawe. Co tu jest? Dom nadzorcy farmy. A, wejdźmy. Taki dom nie może być zbyt duży. No właśnie. Kufer, czeladnik. Co ty miałeś do ukrycia, kolego? Zaraz się tego dowiemy.
Okej. No i pięknie, otwarte. Kubek i troszkę złota, jak już szału nie ma, nie? Przynajmniej nie dla mnie na tym poziomie gry. Ale to i tak dodatkowe punkty umiejętności. Dobra, to wszystko. Eee... Więc chodźmy dalej. W sumie to chodźmy już do miejsca docelowego. Naprawdę już dość długo łażę tutaj w kółko. Czas najwyższy przestać się obijać. Słyszę czerwony kwiat. Z jakichś przyczyn naprawdę mi na nich zależy. Po prostu chcę, chcę je mieć. I to wszystko. No chodźmy. I tutaj jest chyba nasz cel. Tak, dokładnie tutaj. F cztery. Tam jest winda. No oczywiście, że tu jest winda. Wieża Maskart. Chodźmy, chodźmy. Czekajcie, bo sobie palcami strzelam. Ugh. Ugh. Dobra, możemy iść dalej. Zbliżamy się już chyba na miejsce. Zgaduję tak, ponieważ nie mam
Mój ojciec chciał, bym poszła w jego ślady i została łowczynią.
strzałki w drzwiach.
Ale ja miałam większe ambicje. Nigdy na to nie narzekał. Tęsknię za nim.
Okej. To już czytałam. Czy tu jest? A nie, to wygląda jak skrzynia, ale tu jest plecak. Jakaś mikstura. Jakaś książka, która mnie nie interesuje. Mam za duże obciążenie. Liorn!
Nie mogę się doczekać walki.
Ponieś dla mnie trochę rzeczy.
Nie ma sprawy. Mogę ponieść sporo ekwipunku.
Wiem. Dlatego chcę, żebyś wzięła. W sumie zanim cokolwiek zrobię, wywalę rzeczy, które mi nie są potrzebne.
Gotowy.
Czyli na przykład ten dwemerski żyroskop. Kieł mamuta jest mi potrzebny. Kula harmonii jest mi potrzebna. Lutnia jest mi niepotrzebna. Wszystkie rudy są mi jakoś tak, ja, jako tako potrzebne. To pójdzie na sprzedaż. A ze stroju. Amulet Julianosa. To jest w sumie tanie. To jest drogie, to jest drogie, to jest tanie, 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 to jest tanie. Mój hełm. Krasnoludzki hełm.
Krasnoludzkie buty. No i w sumie to powinno wystarczyć. O, już jesteśmy na miejscu. F cztery. Tutaj sobie wejdziemy do góry. Nie, tutaj nie ma nic ciekawego. I w sumie schowam łuk. Stąd przyszłam, okej. Więc idziemy. Wiecie co, za sekundkę do was wrócę. Okej, już jestem. Ech, tylko krzesło poprawię, sekunda. Dobra, wracamy, F cztery. Chyba zapisywałam przed chwilą. Możliwe. Więc chodźmy. No tak, zagadka Dwemerów. Nieszczęsna zagadka. Tu jest wyjście, z tego co pamiętam, no. Zna- znaczy za drzwiami jest chyba windzia. Ale dobra, zobaczmy to, co tu mamy. Piedestał do leksykonu. Okej. Jest to do grania. O, właśnie. Tego szukałam. Dziennik Drokari. Nigdy nie chciałem pisać o sobie. Opowieści o królach, kapłanach z dawnych czasów zasługują na to, by znaleźć się w księgach, ale Drokt nie jest nikim wybitnym. Nie jest to ani dziennikarz, ani... Nie. Nie jest to ani dziennik, ani zbiór baśni, ale ta piekielna maszyna nie daje mi spokoju. Nie spocznę, póki jej nie rozgryzę. Całe to ustrojstwo bez pudła warte jest tyle, co zdechły horker. Wystarczy jednak ułożyć pudełko do, włożyć pudełko do dziury, aby maszyna ożyła. Pięć pierścieni i tylko cztery przyciski, większość z nich i tak nie działa. Kiedy światło ustawiają się w linii, coś tam się otwiera, ale to jeszcze nie to. Yy, się po prostu rusza, cholera. <laughs> Ten stary khajiicki wszarz, który sprzedał mi to pudło, po, yy, powiedział, że światło poprzez wiedzę, poprzez maszynę spoczywa w pudle. Pamiętam dobrze to, te słowa, bo kazał mi je po, y, powtarzać, póki nie wy, wykurzył mnie tak, że nie wkurzył mnie tak, że miałem ochotę y, go udusić. No to udusiłem. <laughs> Chciałem uciekać, ale na górze są wilki, wokół, a wokół wieży te bezokie dziwadła. Muszę tu zostać, póki nie rozgryzę tego cholerstwa. Zrobię to, choćbym szczezł. Dobra. To jest ten Dorkort. Dobra, no to tutaj coś mam zrobić. Na razie musimy poobracać pierścieniami. To jest oczywiste. Okej, raz, dwa, trzy, cztery. A to jest ustawienie, tak? Tutaj się nic nie zmienia. Okej, to zmienia to.
Yy. Czy to nie mam czasem włożyć czegoś? Coś się tutaj dzieje? Okej. A jeśli zabiorę leksykon? Dobra, muszę to jakoś wykombinować, żeby to ściągnąć na ziemię. To
Nigdy nie byłam najmitką. Nie brałam pieniędzy za moje umiejętności. Zawsze szukałam przygód na własnych zasadach.
Tutaj nie ma jeszcze żadnych książek, żeby mi to ułatwić, tak? Czekaj, ty masz coś przy sobie? Węgiel, papirus i nic więcej. Wiele żeś mi nie pomógł. Dobra, to naciskajmy ten lewy przycisk, aż coś zdziałamy. To chyba o to chodzi na razie. Wow, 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 dobra, dobra. No, mówiłam, że trzeba naciskać, to coś zdziałamy. Okej. Tu się coś zmienia. Trzeba to draństwo obrócić. Dobra. A to? Tam się odchyla. Wow, po prostu nawalałam przyciskami, nie wiedząc, o co chodzi nawet. Dobra, prastary zwój. Mogę go przeczytać? Pradawna wiedza. Zguba Alduina. Dobra, odzyskaliśmy zwój. Stary zwój przy załamaniu czasu. Eee, jak mówiłam, w tym momencie kończy mi się zabawa z, z głównym wątkiem. Teraz się skupimy na pobocznym wątku. Jednakże, zanim cokolwiek zrobimy... Księgi. Zebraliśmy dużo książek. Stary zwój. Mogę go odczytać?
O, ślepłam na chwilę. Jak fajnie. Spróbuję jeszcze raz. Dajesz go! Też na chwilę oślepnę tylko? No, na to wygląda. Widać, smoczego dziecięcia nie można tak po prostu o oślepić. Pokaż mi ten leksykon. Runiczny leksykon. No tak, to jest ten zebrany stąd. To jest ten dziwny leksykon. Dobra, ale mając to wszystko, wyjdziemy sobie stąd. Słodko. Skyrim. Dlaczego to się świeci? Nie wiem. Ale dobra, chodźmy. Jakie kurwa w chuj zabawne. Otworzy mi ktoś? Ktokolwiek? Trzeba tu tak stać jak ten ciołek. Ale, za, ale śmieszne uczucie. Chyba jednak nikt mi nie otworzy. A mogę się stąd teleportować gdzieś? Mapa świata. Na przykład do tej wieży. Gdzie mnie przyniesie? Oczywiście, że na zewnątrz. Świetnie, smok. A przynajmniej zwykły, a nie jakiś krwawy. Hmm. Najlepsza strzała ever. To taka, która leci nad głową. Tu jest kufer. Też jest kufer. Pusty, co prawda. Ej, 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 ej. Nie we mnie, skup się na Miliol. Ona jest wytrzymalsza ode mnie. Okej. Już nie będziesz się mógł unieść. Chłe, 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 chłe. Giń. Mam zbyt duże obciążenie, żeby biec. Leon, ratuj!
Nie mogę się doczekać walki. Nie ma sprawy.
Ponieś dla mnie trochę rzeczy.
Mogę ponieść sporo ekwipunku.
Najlepsza stopklatka ever.
Nie to ci chciałam dać. A czy to?
Gotowe, ruszajmy.
Dobra. Smocza dusza wchłonięto?
Brakowało mi takich podróży. Przemierzanie Skyrim zawsze sprawiało, że serce szybciej mi biło.
No właśnie. Bardzo mnie to cieszy. Pusty, ale czy... Dobra. Miałam nadzieję, że będę go musiała otwierać. Okej. Czyli tutaj miał swoją miejscówę ten ziom. Ale nieźle nas wywaliło, skoro aż stąd dotąd. No, naprawdę. Jeszcze gdzieś po drodze jakąś inną wieżę żeśmy zaliczyli, chyba tą tu. Wielka, no właśnie. No to nieźle żeśmy się przeszli, przyznaję. Jestem pod wrażeniem swoich własnych umiejętności. Dobra, ale zanim cokolwiek więcej zrobimy, bardzo bym się chciała przejść po prostu przez Smoczą Przystań, przez sklepikarzy wszelkich, ale zanim sobie przez nich wszystkich przejdziemy, zanim, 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 to sobie rozdamy punkty. Awans. Tak na koniec odcinka. Co miałam dodawać? Zdrowie, ok. I mam jeden punkt. Łucznictwo. No właśnie. Tu wymagasz osiemdziesięciu. Tu wymagasz dziewięćdziesięciu. Tu jest już na maksa. Yy. Tu jest siedemdziesiąt. Pozwala o trzydzieści procent szybciej napinać łuk. Tak. To zaboi. piętnaście na sparaliżowanie co na kilka sekund. To jest fajne. Ale to wymaga setki. I tak w tym momencie czekam na dziewięćdziesiątkę. Super. Więc w międzyczasie możemy sobie na przykład rozbijać kowalstwo albo zaklinanie. Co prawda jest na wyjątkowo niskim po- poziomie, ale i tak mimo wszystko to więcej niż nic. Więc w tym odcinku dziękuję Wam za uwagę. Ja się przejdę wszędzie dookoła, ogarnę sobie zadania i zobaczymy się w kolejnych e, odcinkach, już kontynuując zadania poboczne. Sobie nawet to wyłączę, żeby wiedzieć na przyszłość, że teraz chcę się dołączyć do buntu gromowładnych, e, ponieważ od tego zadania chciałam zacząć po skończeniu misji głównej. No i sobie znowu będziemy przerzedzać tutaj nasze zadania poboczne. Więc w tym miejscu dziękuję Wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z kolejnymi przygodami w Skyrim. Do usłyszenia. Na razie.